Witaj, drogi widzu. Im jestem starsza, tym większą mam świadomość tego, że kiedyś nadejdzie taki moment, kiedy do każdego z nas zbliży się groźna i bezlitosna śmierć, zajrzy każdemu z nas w oczy i zada pytanie, które przeniknie nas do głębi. I co mi powiesz? Boję się ciebie, odpowie niejeden umierający. Dlaczego ja? Zapyta ktoś inny z przerażeniem. To już? Życie tak szybko przeminęło. Tyle jeszcze chciałam, chciałem w życiu zrobić. A jaka powinna być odpowiedź ufającego Jezusowi chrześcijanina? Jakiej odpowiedzi życzę sobie i Tobie, drogi widzu, w godzinie śmierci? Chrystus zmartwychwstał. I to jest moja odpowiedź na śmierć.